Serdecznie Państwa dzisiaj witam na Olkuskim Rynku.
Niech ten piękny świąteczny czas będzie dla Państwa okresem refleksji, wypoczynku i radosnych spotkań wśród najbliższych przy wspólnym świątecznym stole.
Pragnę Wam życzyć świąt pogodnych, pełnych dobroci, przyjaźni, pełnych serdeczności i życzliwości, spotkań z osobami, które chcielibyście spotykać najczęściej i najbardziej.
Harcerskie światełko pokoju. To jest takie światełko, które co roku chłopiec bądź dziewczynka odbiera z Groty Narodzenia, przekazując skautom na całym świecie. I tak jak my zawsze dostajemy od skautów słowackich, przekazując dalej na wschód światełko, zostawialiśmy Państwu zwykle światełko w bazylice w Lampionie. Od tego roku moim życzeniem będzie, aby na olkuskim rynku płonęło małe harcerskie ognisko, skąd wszyscy mieszkańcy będą mogli to światełko odbierać. Pochodnia od betlejemskiego światełka.
Czyli co? Wśród nocnej ciszy, tak?
Dominik, możesz ją druh podpowie.
Wśród nocnej ciszy.
Brawo.